Aleksandra Kosturska, witam Państwa w Newsroomie. Rada Powiatu Lwóweckiego została bez komisji rewizyjnej. Trzech spośród pięciu jej członków podczas ostatniej sesji Rady Powiatu złożyło rezygnację. Jako powód przewodniczący komisji, a zarazem radny opozycji Rafał Ślusarz stwierdził, że na członków komisji były wywierane próby nacisku. Na piątek, szóstego grudnia zwołano w trybie pilnym nadzwyczajne posiedzenie Rady Powiatu Lwóweckiego. trzeciego grudnia w sali konferencyjnej Urzędu Gminy w Zgorzelcu odbyła się konferencja podsumowująca projekt Nowa Szansa. Dzięki temu programowi dwadzieścia siedem osób długotrwale bezrobotnych uzyskało lepsze kwalifikacje zawodowe. Pozwoliły one niektórym z nich na znalezienie pracy. Koszt projektu w roku dwa tysiące trzynastym wyniósł około stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. W dniach od szóstego do ósmego grudnia w Pomiechówku koło Warszawy odbędą się Mistrzostwa Polski Oriental Rules Thai Kickboxing seniorów i juniorów. Impreza przeznaczona jest tylko dla doświadczonych i utytułowanych zawodników. Reprezentantami powiatu zgorzeleckiego będą Piotr Formantowicz oraz Wojciech Wierzbicki. Sala gimnastyczna Gimnazjum numer dwa w Zgorzelcu przeistoczy się dzisiaj w arenę zmagań dziewczyn w ramach finału strefowego w koszykówce. Na relacje z tego turnieju zapraszamy tuż po godzinie siedemnastej do Faktów T V T. P G E Turów Zgorzelec w dziewiątej kolejce Tauron Basket Ligi zmierzy się na własnym parkiecie w derbowym pojedynku z drużyną W K S-u Śląsk Wrocław. Dzisiejsza rola dolnośląskich drużyn jest zupełnie odmienna niż jeszcze parę lat wstecz, kiedy to Śląsk był na samym szczycie europejskiego basketu. Dziś to Turów z każdym rokiem walczy o mistrza, a czy odniesie szóste z rzędu zwycięstwo na ligowych parkietach? Początek meczu już o osiemnastej trzydzieści. Po więcej informacji zapraszam Państwa do głównego wydania Faktów T V T jak zwykle tuż po siedemnastej. Do zobaczenia.